Hejka kochani, <clears throat> hejka kochani, dzisiaj będzie filmik o tym, jak ogarniać wszystko, nawet kiedy nie macie czasu, macie pracę full-time job, pracujecie czterdzieści godzin w tygodniu, nie macie czasu na nic, ale ja Wam powiem, jak to zmienić. Więc tak, zacznijmy od tego, że jak jesteście studentem, to warto sobie kupić um, planer albo kalendarz. To są takie dwie, moim zdaniem, podstawowe rzeczy. Albo po prostu używacie kalendarz Google, też się sprawdza super. Albo po prostu jak jesteście broken student, biedni studenci, którzy po prostu oszczędzają kasę na wszystkim, wystarczy Wam kartka papieru w Waszym turbonotesie. Na takiej kartce papieru e, ja sobie zawsze piszę e, moje przedmioty, jakie mam w tym semestrze. W tym semestrze akurat mam tylko cztery przedmioty, więc nie jest tak źle. Pff, to tak brzmi, ale nie jest tak źle. I jest teraz szósty tydzień już e, studiów. Ja ogarniam już, co się dzieje na jakim przedmiocie, co są nauczyciele, co mam robić i tak dalej. Więc to jest git. A na początku było ciężko, no ale wiadomo, jak wyglądają te pierwsze dwa tygodnie szkoły, tak? E, troszeczkę chaotycznie jest. Więc tak, na naszej karteczce mamy napisany każdy przedmiot i ja sobie kiedyś jeszcze robiłam na dole kartki tabelkę, wiecie, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela ewentualnie, ale do tego też jeszcze przejdziemy. Na tej karteczce e, mam też wpisane wszystkie moje przedmioty i z tych przedmiotów, co mam zrobić w tym tygodniu konkretnym. Na przykład powiedzmy, że mam przedmiot ekonomia i na ekonomię mamy e, homeworki ma, i mamy prace domowe i mamy też e, pytania od profesor na każdy tydzień i mamy też pytania jeszcze z takiej innej strony. I to wychodzi, że mam pięć zadań na tydzień. pięć zadań. Powiedzmy tak, pięć zadań na tydzień gigantycznych. I teraz jak sobie to rozplanować, jak sobie teraz to rozplanować w czasie, e, aby było dobrze. Przez pierwsze dwa tygodnie robiłam tak, że robiłam to w niedzielę wszystko, co było giga błędem, bo e, raz stres, dwa przed deadline'em i ogólnie no nie fajnie było. Teraz sobie rozpisałam, że każdego dnia robię jeden jakby ten zadanie jedno, więc jest lepiej. E, I tutaj możemy gładko przejść teraz sobie, jak w ogóle rozplanować sobie dzień, bo to też jest ciekawa sytuacja.
Jak chcemy sobie rozplanować idealny dzień, to najlepiej popaść w rutynę albo używać, ja sobie usiądę, albo używać zasady osiem osiem osiem. E, co to jest zasada osiem osiem osiem? osiem, osiem godzin snu, osiem godzin pracy, osiem godzin rozrywki slash e, życia. Ja tak to sobie tutaj em, zapisuję. Wiadomo, y, jako mm, student, który prawdopodobnie pracuje, em, no nie wiem, w sensie wiem, że się da, ale wiem, że też jest ciężko e, pracować e, pełen etat i chodzić dziennie na studia, więc tutaj to osiem godzin pracy, a przy dziennych studiach no raczej nie ma takiej pracy w pracy, że raczej przy, na dziennych studiach nie chodzimy do pracy. Chyba że ta praca nie jest full-time job, czy nie jest jakby czterdzieści godzin, tylko jest krócej. To okej. I teraz z tych ośmiu godzin bierzemy, na przykład ja biorę sobie poniedziałek osiem godzin pracy, bo osiem godzin snu to jest minimum, minimum osiem godzin snu. osiem godzin pracy e, to jest tak. Ja na przykład w poniedziałki mam e, godzinę matematyki i godzinę i pół godziny, godzinę i pół e, informatyki. To razem nam daje już dwie i pół godziny samej nauki. osiem minus dwa i pół nam daje... To jest dobre. osiem minus dwa i pół to jest sześć, to jest pięć i pół godziny na... Y, zróbmy może inaczej. Lepszy kadr. pięć i pół godziny na naukę dodatkową slash prace domowe slash y, nauka do sprawdzianów, egzaminów, kolokwiów, tak dalej, tak dalej, dziennie. pięć i pół godziny. Okej, powiedzmy, że przez te pięć i pół godziny się nie będziecie uczyć. Tylko będziecie się uczyć przez cztery godziny. Bo to jednak półtorej godziny, wiecie. TikTok, rozpraszanie, toaleta, C T T T i tak dalej. Zostają wam cztery godziny dziennie na naukę. Wiecie, co są cztery godziny? To jest prawdopodobnie tyle, ile spędza się na, na TikToku codziennie. cztery godziny na naukę.
E, to jest bardzo mało czasu i pamiętajcie, cztery godziny potrzebujecie planu. Potrzebujecie konkretnie wiedzieć, co będziecie robić w tych czterech godzinach. Jak nie będziecie wiedzieć, będzie ciężko. Oczywiście z tych półtorej godziny tutaj możemy na przykład pół godziny przeznaczyć na planowanie, co to będzie dobrym pomysłem. cztery godziny dziennie, powiedzmy, razy pięć, to daje nam dwadzieścia godzin tygodniowo na samą naukę. Teraz powiedzcie mi szczerze, czy wasze wykłady są mm, wystarczające? Bo ja osobiście na moich wykładach tracę spam attention w ciągu pięciu minut. I tak naprawdę te cztery godziny nauki moje ratuje mi życie. A więc tak. Kolejne osiem godzin to jest sen. osiem godzin snu to jest primo. To jest nasze primo. Primo. Pamiętajcie, jak się normalnie uczymy, to e, żeby mózg mógł zapamiętać cokolwiek, to potrzebuje regeneracji. osiem godzin snu to jest po prostu minimum. Aż mi krzesło prawie wypadło. To jest po prostu minimum dla studenta. Okej, wiem, że imprezy, nie imprezy, prace, per, yy, projekty i tak dalej, i tak dalej, ale osiem godzin, okej, nawet siedem godzin snu to jest minimum. Pamiętajcie, że do snu też trzeba się przygotować. E, więc mm, to też jest godzina, czyli zostaje wam już siedem godzin snu. E, podczas snu mózg, oprócz tego, że się uczy, to też regenerujemy się. Regeneracja jest turbo ważna. Turbo ważna jest regeneracja. A naprawdę, bez regeneracji nie ma sukcesu, jak wiadomo. A i tak dalej. Kolejne osiem godzin na rozrywka slash życie. Tutaj w, te, w ten, tutaj w to osiem godzin wchodzi jedzenie, podstawowe, yy, fu-, podstawowe czynności do funkcjonowania, jak jedzenie, toaleta, mycie się, e, dbanie o higienę, wszystko. Czyli życie.
Ale nie tylko to, bo to zajmie Wam maks trzy godziny. Macie jeszcze pięć godzin. I teraz tu jest taki trik, myk, że tak naprawdę nauka może być rozrywką. Wiem, to brzmi okropnie, ale wyobraźcie sobie znaleźć taki system nauki, który po prostu by Wam sprawiał frajdę. Typu nauka, nawet fiszki, Anki, wiem, że większość z Was zna, jak nie zna, to o tym też będzie odcinek. Ułatwi Wam życie, naprawdę. E, w te pięć godzin może jeszcze wchodzić, wiadomo, spotkania z znajomymi, czas z rodziną, socjalizowanie się, trening na siłowni, trening na basenie, polecanko, a, nie wiem, wolontariaty, może jakieś właśnie uczenie się z kursów, nie wiem, social media i tak dalej. To jest pięć godzin. Ja wiem, że niektórzy z Was pięć godzin to spędzają na YouTubie codziennie albo na Netflixie. Więc też warto o tym wspomnieć, że życie jest krótkie, naprawdę. Ja mam dwadzieścia lat, nie wiem jak to minęło. I mam dwadzieścia lat, za dziesięć lat będę miała trzydzieści. I wtedy będzie ciężko nauczyć się dyscypliny. Więc... O, jakaś pani wyszła właśnie. Więc kochani, e, zachęcam Was do przemyślenia sobie, na co chcemy tracić czas, czy chcemy go tracić, czy nie, jak, gdzie, kiedy, co i nie tylko. Więc no, powiem Wam tak, no, nie wiem, co wam powiem. Na pewno, na pewno warto, moim zdaniem, warto pracować. Tym bardziej jak wspomniałam, że życie jest krótkie i wasza przyszłość prawdopodobnie nastąpi szybciej niż sądzicie. A oprócz tego też nie warto się bać, ryzykować, typu zaryzykować właśnie dyscyplinę, czy nie, czy tak, jak to zrobić, tak dalej. E, oprócz tego warto też jakby planować, jakby, nie wiem, dla mnie planowanie jest turbo ważne, e, bo wtedy jakby uważam, że mam kontrolę w swoim życiu i mniej więcej wiem, co się dzieje.
A i po prostu, no, mam wrażenie, że wtedy się nic nie dzieje z przypadku, co jest troszkę dla mnie ważne. <laughs> I mm, mam nadzieję, że dla Was też. Jak podobał się ten filmik, fajna tematyka, troszeczkę krótki filmik, wiem, a, ale moim zdaniem im krótszy, tym lepszy, tym bardziej, że spam attention coraz bardziej spada. E, oprócz tego to e, i me- merytorycznie było, bo czemu by nie? A spoko zasada w sumie. Oczywiście jak chcemy spać więcej, no problem. Ale z każdego tego filaru to się odejmuje jakiś tam odstęp, co nie? Jakaś tam część. Coś za coś, jak w życiu. Mm. Było merytorycznie, było fajnie, było krótko, było zwięźle, było jasno. A w linku poniżej mogę Wam dać szablon do rozpisywania sobie dnia. W kolejnym odcinku będę chciała jeszcze powiedzieć o metodzie em, zapisywania notatek Cornella. Pewnie z Was większość słyszała, ale dla mnie też to jest fajne, też używam czasem, często, zwłaszcza jak się uczę czegoś na pamięć, mm, niestety. A czy chcę sobie podsumować, powiedzmy, zajęcia, tak? No, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, czy Wam się podobało, czy nie. Zostawcie emotkę żółwia, czemu by nie. A i do zobaczenia.